I dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, a będzie to haul zakupowy. Będzie to haul zakupowy spożywczy, później jakoś jeszcze ukaże się haul zakupowy szkolny i taki haul zakupowy ubraniowy. A dzisiaj skupiamy się na haulu zakupowym spożywczym. Ostatnie zakupy to były no jakiś czas temu, muszę Wam powiedzieć, bo ostatnio na zakupach byliśmy 2 tygodnie temu, ale to były takie nasze zakupy wyjazdowe. Wtedy po prostu zrobiliśmy zakupy, pojechaliśmy na urlop i po prostu to, co żeśmy kupili w sklepie, to żeśmy jedli na urlopie. No nie było takiego haulu zakupowego, wyjazdowego, bo no nie nakręciłam takiego odcinka, bo tam stwierdziłam, że może jednak nie bardzo pasuje. Zresztą ja na urlopie nie składałam filmików, o tak Wam powiem. No i to i tak. Proszę zabrać Melunię ze stołu. Melunia, proszę zejść ze stołu. No i tak ten filmik, nawet jakbym go nagrała, ten haul zakupowy z Biedronki, to i tak ukazałby się dopiero po moim przyjeździe. Więc nie widziałam sensu nagrywania takiego haulu zakupowego, chociaż i tak zakupy były praktycznie takie same, jak to zawsze je robię. Nic innego nie było, żadnych tutaj nadzwyczajnych rzeczy. Dobra. Także tyle było tytułem wstępu. Zakupy będą z dwóch sklepów, z Auchan i z Biedronki. I zabieram się teraz za pokazywanie. Zacznę od Auchan. Dwa cieplusie chlebusie w Auchan, chlebusie takie są po złoty 80, muszę Wam powiedzieć, więc to było. Były też bułeczki, ale te bułeczki już nie ma. Nie wiem, po ile te bułeczki były, bo ja ich nie brałam. Chleb wiem, bo właśnie powiedzieli mi, że złoty 80. Dalej wzięłam takie wafle ryżowe z kupca z nasionami chia po 2,17. Nadal i wciąż mi się wydaje, że one w Auchan to zawsze kosztowały 2,17, no i nadal tak kosztują, także chyba raczej nie było żadnej podwyżki. Były też kabanosy pikantne, one jakoś, nie wiem, 5 zł chyba za 95 gram. To tutaj Jakieś chipsy paprykowe z firmy Auchan. Powiem Wam, że nie wiem, ile kosztowały, bo ja ich nie brałam. A paragonu na pewno szukać nie będę. I drugie takie same. Nie wiem, czy są dobre, bo to jest po prostu firma, no wiadomo, z Auchan. Płatki kosmetyczne, takie te szersze. One były chyba w jakiejś promocji 2,79 z tego co pamiętam. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, ale były poniżej 3 zł. A ja najlepiej lubię do zmywania makijażu takie szerokie płatki kosmetyczne. I tutaj mamy 50 sztuk. Dalej. Znalazłam też patyczki. 160 sztuk patyczków kosmetycznych. Kosztowały złoty 69 albo złoty 79. Też były właśnie najtańsze. Paluszki beskidzkie ze solą. Nie powiem Wam, ile kosztowały, bo ja ich nie brałam. Ja Wam tylko będę mówiła to, co ja wkładałam do koszyka. Dalej mamy bagietka, a raczej pół bagietki. To jest bagietka korzenna duża, 380 gram za 5 zł. Gdzieś jeszcze jedna powinna być. Więc to tutaj wzięłam jakąś wędlinę i wzięłam tak, szynkę z pieca Stanisławów. Ona była za 20 zł za kilogram i drugą wzięłam szynkę gosposi i ona była 26 zł za kilogram, a ja wzięłam sobie tak po 40 deko. Więc to tutaj wzięli galaretki Delecta cytrynowe. Julcia, nie wiesz, po ile były te galaretki tak mniej więcej? Julcia, jesteś tu?
Nie.
A po ile były te galaretki mniej więcej?
Ale są co w Biedronce, złoty z hakiem.
Aha, no to złoty z hakiem były te galaretki. Cytrynowa, kiwi. Tutaj widzę kisiel, chociaż ja kisiel gotuję ze swoich owoców, więc nie wiem, po co był wzięty, ale niech będzie. Też pewnie był po złoty coś. Serki moje ulubione, łaciaty z kurkami i łaciaty z łososiem po 3 z groszami, niecałe 4 złote. Znalazłam takie duże opakowanie skyru z mlekowity. On półkilogramowy za 8 zł, a smak sobie wzięłam brzoskwinia z marakują. Zobaczę, czy jest dobry. Nigdy nie miałam. Jak już to te z Biedronki skyry. Tu mamy Hochland, topiony serek. A ten serek po ile był?
Nie pamiętam.
Serek topiony z szynką. Nie wiem, po ile był, bo ja go nie brałam. A tutaj ceny to tylko ja zapamiętuję z tych półek sklepowych wzięłam sobie taką granolę właśnie do tego skyru i ona była po 6,99. A ma tutaj 350 gram. No wiadomo, pojechali, no to sobie wzięli. A wzięli sobie krem o smaku orzechowym. Też nie wiem po ile był, ale myślę, że poniżej 4 zł był?
Tak.
Poniżej 4 zł był. Dalej. Ser żółty, kilogram. To znaczy tu jest niecały kilogram, a kilogram kosztował 23,79 dokładnie. Dalej wzięłam tak, płatki owsiane górskie. Szukałam tych, nie, żeby nie były ani błyskawiczne, ani górskie, tylko miały być naturalne. No nie znalazłam takich naturalnych, bo ja sobie właśnie odsłuchałam tamtego doktora, no wiecie jakiego doktora mam na myśli, ja zapomniałam jak się nazywa. I on robił taką owsiankę nocną właśnie z płatkami owsianymi, z chią i ja zamierzam sobie takie samo coś zrobić. Z tym, że nie kupiłam sobie żadnego mleka, bo ja takiego mleka nie kupuję. Ja za mleko 10 zł, żeby ono nie było, wiecie, krowie czy coś, to nie dam. Więc sobie zrobię z takim, no, normalnym mlekiem zwykłym. Mam nadzieję, że mi wyjdzie i chyba dodawał jogurt naturalny. Ale tu ja muszę jeszcze tam sobie dobrze to poczytać. No i mówił, że właśnie najlepsze do takiej, ogólnie najlepsze płatki to są te takie nie błyskawiczne, nie te górskie, tylko takie najbardziej tradycyjne. A te płatki były po 3,19. I tutaj tych płatek jest 400 gram. Dalej. Kasza pęczak z Melwitu 4,29 za kilogram. Także tańsza jak w naszym groszku też. Kawa, jakąś taką nową nowość wzięliśmy. Marilla. Jakaś znana od 1929 roku. Cafe crema, espresso. Intensywność 3, aromat 5, kilogramowa. 37 zł za kilogram. Najtańsza w Auchan. To znaczy najtańsza była chyba 29 zł, ale muszę Wam powiedzieć, że tej najtańszej już nie było dostępnej, dlatego wzięliśmy taką. Kasza jaglana, ale powiem Wam szczerze, nie wiem po ile jest, ale też wybrałam tą najtańszą, jaka była dostępna. Tutaj jest 350 gram. Parówki, berlinki razy 3 opakowania. Dzisiaj były na promocji w Auchan po 3,99. To. I dwa razy tutaj mam jeszcze płatki Lubella. I te płatki Lubella były też po 6,99, tak?
Dobra. Nos mnie swędzi, będę zła. Czyli Auchan mamy już załatwiony. Teraz jedziemy z Biedroną. W Biedronce zakupiłam, bo tam są takie kupony. Jak macie tą aplikację, to tam sobie potrząsacie i tam wychodzi Wam jakiś tam niby kupon, nie? No i u mnie właśnie dzisiaj, w dniu dzisiejszym mogłem sobie zakupić taniej makaron spaghetti Barilla. Ja go rzadko kupuję, on teraz jest po 10 zł za kilogram. Ja z tą aplikacją mogłam sobie wziąć maksymalnie dwa opakowania, 4,99 za kilogram zapłaciłam, czyli mam dwa w cenie jednego. Więc mam 2 kg makaronu Barilla, niech sobie leży na zapas. No wiadomo, chleb tostowy, więc to znacie u nas w domu zawsze. Drugi jest ten pszenny, więc to też zawsze znacie. I jeszcze tutaj są Nivea kulki dla mężczyzny. I miałam też drugi kupon. Nie wiem, bo ostatnio tylko jeden kupon był, a tym razem miałam dwa kupony. I drugim kuponem było masło w kostce. Do dzisiaj mogłam go wykorzystać, dlatego zależało mi na tym, żeby między 11 a 13, czy 10 a 13, jakoś tak, no do dzisiaj, do soboty, mogłam wykorzystać sobie właśnie kupon. Na jedną kostkę masła było 5,99, maksymalnie 3 kostki mogłam sobie wziąć, więc oczywiście wzięłam 3 kostki, nie wiem gdzie jest dalej, zaraz rozpakujemy dalej. Więc to masło było. Oczywiście żadna nowość dla Was, czyli bułki do hot dogów. Dalej. Lody Big Milky. Jedno opakowanie, drugie za złotówkę, zgadza się, tak było na Paragonie. Jedno zapłaciłam, a za drugie zapłaciłam złotówkę. Dwa razy ten serek delikatny klinek. Taki wzięliśmy, bo nie było tego, co zawsze kupuję. Tutaj jeszcze dwa opakowania takich top chipsów. One też są jakoś najtańsze. One chyba 2,99 za opakowanie kosztują. Mam ich dwa, ale już tego drugiego nie będę podnosić, nie będę szeleścić. I jeszcze jedna siatka. I tutaj tak, jogurty Fruvita Duo. No oczywiście razy 3. Tutaj mam jeszcze te dwa masła z tą promocją, o której Wam mówiłam, że 5,99 za kostkę. Drugi klinek, bo u nas jednak idzie tego sera. Poza tym ja pomyślałam, że może też bym właśnie jadła taki ser z dżemem na śniadanie. Wiadomo, jeszcze jedne te Fruvita Duo. Mam nadzieję, że się kamera nie poruszy. No i trzecie, bo troje dzieciaczków mamy.
Tutaj Monte dla Antośka, bo Antosiek też bardzo lubi. Zresztą i Julcia też lubią te serki z Monte. Delikatny, on jakoś poniżej 4 zł kosztuje. A ja go sobie lubię też zjeść. Jogurty standardowo, te joguś nasz z naszej mleczarni i mamy dwie truskawki, dwie jagody, po ile nie wiem, ale pewnie tak samo jak wcześniej, wszędzie. Winogrona białe były na promocji, chyba 6,99 za kilogram, o ile się nie mylę, ale na pewno było gdzieś w granicach 7 zł. I tutaj co jeszcze mam? Ketchup. Ketchup, tym razem pikantny. Dzieciaki sobie taki wybrały, niech mają taki. Ryż dwa razy, bo jeden ryż wzięłam ja, a drugi ryż wzięła Julcia, bo przecież mamusia jej kazała wziąć, ale nie widziałam właśnie, że Julcia ten ryż wrzuciła do koszyka. Więc mamy dwa, ale będzie na zapas zawsze. Tutaj są jeszcze te jogurty. Tutaj nie chcę tak stawiać, bo będzie mi piszczała ta kuchnia. No i teraz trochę niezdrowości. I tak ostro kwaśna ta zupa chińska. Tutaj wzięłam taką gulaszową wieprzowinę z papryką. Nie wiem właśnie, czy o tej ANR Vlog kiedyś, jak jeszcze był kanał, to nie wspominała, że jest dobra. I kary, niech tam sobie leży, wiecie, na jakąś czarną godzinę, jak mi się zachce czegoś pikantnego. I na słodką czarną godzinę są sezamki. No, bo sezamki bardzo lubię. Tu jest tylko sezam i miód, więc myślę, że jest, przepraszam bardzo, syrop glukozowo-fruktozowy. Syrop glukozowy i cukier. No to nie wiem, czy jest takie zdrowe. No dobra, ale na taką, wiecie, mały grzech, niech tam sobie w szufladzie leży. I to są całe nasze zakupy. A jeszcze mamy mleko i kolę. Kola była też w promocji poniżej 5 zł za butelkę, tą taką dużą. A już nie wiem, no największa tam, nie wiem jaka ona jest. Słuchaj Melania, dla Ciebie pancia nic nie ma, bo Tobie też kupiła, ale wcześniej. A Ty nie jadłaś tych swoich dobroci. No i całe to są nasze zakupy spożywcze. Powiem Wam, że byłam w dwóch sklepach spożywczych, czyli w Auchan i w Biedronce. W tej Biedronce, co byliśmy, to była wędlina na wagę, ale wędlinę nie kupowaliśmy, bo mamy tą z Auchan, ale chodziło mi o mięso. I powiem Wam, że ani w Auchan, ani w Biedronce mięsa już nie było. Także nie wiem, wszyscy właśnie chyba ludzie robią zapasy mięsne na zimę, bo naprawdę nie było już ani kawałka żadnego mięsa. Ani drobiu nie było, ani wieprzowiny, wszystko było wymiecione.
Nie wiem, albo to za dużego miasta pojechaliśmy, chociaż pewnie u nas też, jakbym pojechała tutaj do nas, to też by nie było. Dobra, nie będę już przeciągała, bo sobie chcę jeszcze ten filmik z haulem zakupowym przerzucić na YouTube, zmontować i wrzucić na dzień jutrzejszy. Więc będzie taka świeżynka na kanale. Więc za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję, żeście oglądali, żeście komentowali. Za te kciuki w górę też Wam dziękuję. No i oczywiście proszę o nie, nie? Żeby były. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Życzymy Wam cudownego, długiego weekendu, bo widzimy się w niedzielę, więc będzie jeszcze niedziela i poniedziałek, czyli w Polsce mamy długi weekend, można powiedzieć. Żeby była pogoda, słońce, dużo odpoczynku Wam życzymy na te 2 dni i do zobaczenia w kolejnym odcinku oczywiście. Pa!